O Jezu, dziś ta misja. Kim ty jesteś?
Ja jestem książę Ito Mahima.
O Boże,
O Boże, Ty zbaw nas.
O Jezus.
Zdradzony przez swój lud. Zbawiony przez swój lud.
O czym on nawija?
Splashdown!
Jesteś czerwoną kostką.
Ej, oceniasz po kolorze. Pay to win. I'm out of here.
Chodźcie do bazy. Tutaj mamy obraz świetlika.
Czemu ten obraz jest taki obrudzony?
Ej, mój obraz.
Pewnie coś ktoś zrobił.
Damn.
Przestraszyłeś się kupy śmieci?